Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj razem z panem posłem Andrzejem Śliwką chcemy wrócić do tego, co działo się przy granicy jeszcze kilka dni temu, dlatego że mamy kontynuację tej patologicznej, trzeba nazwać, sytuacji, bo trzeba nazywać rzeczy po imieniu. Kilka dni temu wszyscy widzieliśmy te obsceniczne obrazy, kiedy grupa młodych ludzi, najprawdopodobniej pod wpływem jakichś substancji, jakich tego nie wiemy, zachowywała się w sposób absolutnie niedopuszczalny, wulgarny, agresywny. Wobec kogo? Wobec polskich żołnierzy strzegących naszej granicy z Białorusią. Polskich żołnierzy, którzy próbują odeprzeć ten hybrydowy atak Putina i Łukaszenki. Żołnierzy, którzy ryzykują własne życie i zdrowie, żołnierzy, o których martwią się ich rodziny, ich bliscy, ich znajomi. Ale nie wszyscy to, jak widać, rozumieją. A dlaczego tak jest? Bo warto zadać sobie również i to pytanie. Skąd taka agresja, skąd takie nastawienie, skąd takie wulgaryzmy i skąd taka napastliwość? Szanowni Państwo, to jest ziarno, które zostało niestety posiane 2 lata wcześniej, wtedy kiedy politycy dzisiejszego obozu władzy z różnych stronnictw, które tworzą dzisiaj koalicję 13 grudnia, także wtedy atakowali polskich żołnierzy i polskich funkcjonariuszy, nie zdając sobie sprawy albo nie chcąc zdawać sobie sprawy, jak wielkie zagrożenie jest w związku z tym scenariuszem, który został napisany w Moskwie, a który wówczas niestety, z przykrością to trzeba powiedzieć, część środowisk politycznych dzisiaj mających władzę w Polsce wpisywało się znakomicie. Świadomie albo nieświadomie, tego nie wiemy. Natomiast niewątpliwie wrócę do tego motywu ziarna. Ono wtedy zostało zasiane. To wtedy padały te absolutnie niedopuszczalne, skandaliczne słowa na temat polskich żołnierzy, porównujące ich do psów, polskich funkcjonariuszy. To wtedy była mowa przez premiera Donalda Tuska o tych biednych ludziach, który dzisiaj zupełnie zmienił swoją opowieść i swoją narrację, tak jakby miał nas wszystkich za ludzi, którzy nie potrafią i nie pamiętają tego, nie potrafią odtworzyć w internecie i nie pamiętają tego, co mówił jeszcze 2 lata temu. Szanowni Państwo, to ziarno, które zostało wtedy zasiane, dzisiaj kiełkuje w postaci właśnie takich zachowań różnego rodzaju osób zmanipulowanych właśnie przez taką narrację, która była prowadzona 2 lata temu, tylko po to, żeby przejąć władzę, tylko po to, żeby być w opozycji do Prawa i Sprawiedliwości, ale w ten sposób byli również w opozycji do polskiego bezpieczeństwa. I to trzeba jasno powiedzieć, że ci wszyscy, którzy 2 lata temu w sposób polityczny atakowali żołnierzy i funkcjonariuszy, nie byli w opozycji do Prawa i Sprawiedliwości, ale byli w opozycji do bezpieczeństwa Polaków, do bezpieczeństwa polskich granic, do naszego bezpieczeństwa. I jeszcze jeden wątek, myślę, że, a właściwie dwa, o których warto wspomnieć.
To głosowanie, które miało miejsce w Sejmie w piątek, niezwykle ważne, dotyczące wzmocnienia ochrony polskich żołnierzy, polskich funkcjonariuszy, ułatwienia im służby, tej bardzo ciężkiej służby na granicy polsko-białoruskiej. I co się okazuje? Że za tym rządowym, podkreślam, projektem, za którym my także byliśmy, nad którym wspólnie pracowaliśmy, bo to powinna być sprawa wyjęta spoza bieżącego sporu politycznego, nie głosowała część koalicji rządzącej. Mówię tutaj o politykach lewicy. Mówił o tym również pan marszałek Sawicki. Jak dobrze pamiętam, dwie panie minister z lewicy, mimo że był to rządowy projekt, za tym projektem ustawy nie głosowały i część klubu lewicy również nie widzi potrzeby stanięcia murem za polskim mundurem. Część obozu władzy zmieniła tą narrację kłamliwą, bezczelną, którą prezentowała 2 lata temu i teraz poparła, na szczęście poparła te rozwiązania, które są słuszne. My współpracowaliśmy w tym zakresie, ale część dalej nie rozumie powagi sytuacji. A dlaczego mówiłem, że ciąg dalszy, za chwilę o tym pan poseł Andrzej Śliwka powie więcej. Ukazał się wczoraj filmik przedstawiający ludzi, w tym również osoby nie będące Polakami, nie mające polskiego obywatelstwa, które znajdują się w strefie buforowej. Pytanie do ministra obrony narodowej, pytanie również do ministra spraw wewnętrznych i administracji, jak ta strefa buforowa działa, jak to jest, że wszystko na to wskazuje, obywatele obcych państw znajdują się w tej strefie. Co więcej, próbują również prowadzić tą propagandę taką, która wpisuje się w stylistykę tego scenariusza, który został napisany w Moskwie. To są bardzo aktualne pytania, bo samo hasło, które za nami dzisiaj powtarza obóz władzy, murem za polskim mundurem, dobrze, że się wreszcie tego nauczyli, pod presją opinii społecznej, opinii publicznej, pod presją zwykłych Polaków, ale to za mało. Trzeba działać i trzeba wyciągać konsekwencje, zarówno wobec tych, którzy zachowywali się w sposób wulgarny i przekroczyli również przepisy prawa karnego. Mówię o grupie tych młodych ludzi zachowujących się w absolutnie obsceniczny sposób, w sposób niedopuszczalny, ale również wobec tych, którzy znajdują się dzisiaj w strefie buforowej, bardzo wiele na to wskazuje, a którzy nigdy nie powinni tam być. Jak działa strefa buforowa, jakie będą działania służb? To pytania do ministra obrony narodowej, wicepremiera Kosiniaka-Kamysza, ale także do ministra spraw wewnętrznych i administracji.
Szanowni Państwo, wczorajszy materiał, który wyemitowała telewizja w Polsce, rzeczywiście jest wstrząsający. Ci sami ludzie, którzy jeszcze 5-6 dni temu zwyzywali, lżyli polskich funkcjonariuszy, znieważali polski mundur. Ja tutaj z panem posłem Boguckim jesteśmy parlamentarzystami, ale także jesteśmy prawnikami, praktykami. Nie mamy żadnych wątpliwości, że znamiona czynu zabronionego z artykułu 226 zostały w tym zakresie spełnione i tutaj potrzeba realnych, szybkich działań zarówno ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego pana Bodnara. Ja mam taką propozycję dla pana Bodnara.
Że ten zespół, który powołał siedlecki zespół prokuratorów do ścigania polskich żołnierzy, którzy bronią naszej granicy, żeby właśnie przekwalifikował na zespół, który ściga właśnie tych, którzy znieważają polskich funkcjonariuszy, którzy doprowadzają do tego, że funkcjonowanie służba zarówno żołnierzy, pograniczników, policjantów przy granicy jest destabilizowana. Myślę, że to by o wiele lepsze efekty przyniosło i oczekujemy również od ministra obrony narodowej, że przestanie być papierowym tygrysem, że będzie realnie działał na rzecz polskich funkcjonariuszy, na rzecz polskich żołnierzy, bo pisać tweety z panem Tomczykiem to mogą się ścigać, kto szybciej coś napisze, ale summa summarum doszło do tego, że 2 dni, 3 dni po tym zdarzeniu zostało przesłuchane 17 osób. Tylko nikt nie powiedział, szanowni państwo, że to byli żołnierze. Dopiero gdyby nie działalność telewizji w Polsce, gdyby nie znalezienie tych osób i także aktywność polskich funkcjonariuszy, policjantów, to nie byłoby możliwe zidentyfikowanie tych, którzy rzeczywiście są sprawcami tego zajścia, które miało miejsce z 13 na 14 lipca, a jest, szczerze powiedziawszy, bulwersujące, ponieważ nikt nie powinien przyzwalać na działania, które mają na celu lżenie, znieważanie polskich funkcjonariuszy, żołnierzy, którzy dbają o nasze bezpieczeństwo. I w tym zakresie również będziemy podejmowali czynności zarówno w Ministerstwie Obrony Narodowej, zarówno u prokuratora generalnego, ministra sprawiedliwości Adama Bodnara. Będziemy oczekiwali jasnych i stanowczych działań. Wczoraj był komunikat policji, że jest prowadzone w tym zakresie dochodzenie, że zostało, szanowni państwo, wystawionych 15 mandatów. Znaczy, czy państwo to słyszycie? 15 mandatów za te zdarzenie, które miało miejsce, gdzie polscy funkcjonariusze byli znieważani. I powiem państwu tak, Donald Tusk, Adam Bodnar, jak przychodzi co do czego, to są bardzo silni wobec słabych ludzi, a są bardzo słabi wobec silnych ludzi. I to jest kolejny tego przykład. Gdyby to dotyczyło górników, rolników, gdyby to dotyczyło księży, kibiców czy przedstawicieli obozu patriotycznego, służby by wiedziały, służby Tuska by wiedziały, jak użyć środków bezpośredniego przymusu, by wiedziały, co zrobić, by wiedziały, jak zadziałać. A jeżeli chodzi, że to są aktywiści lewicowi, no to, szanowni państwo, to te młyny wymiaru sprawiedliwości, właściwe służby praktycznie mają związane ręce. No, szczerze powiedziawszy, ja dawno nie widziałem tak wstrząsającego filmu, kiedy funkcjonariusze chcieli wylegitymować te osoby, a Brytyjka, która tam była, powiedziała, że czy przeszkadza wam mój kolor skóry, kiedy nikt nie mówił z polskich funkcjonariuszy o kolorze skóry. Dobrze, że był właśnie reporter, dziennikarz telewizji w Polsce, który Interweniował, mówił o tym, że to, co ona robi, to jest skandaliczne, że nie powinno mieć miejsca, bo nie powinno mieć miejsca, szanowni państwo. Polscy funkcjonariusze przestrzegają przepisów prawa i niezależnie, czy ktoś jest czarnoskóry, czy ma biały kolor skóry, jakiej jest orientacji, czy jakie ma poglądy, musi przestrzegać prawa. I my tego będziemy oczekiwali. Jeżeli pan Bodnar, który planuje robić igrzyska i jest mistrzem w robieniu fikołków, no na olimpiadę się spóźnił, bo kwalifikacje olimpijskie za nami, ale myślę, że jakby była możliwość, to pewnie by w gimnastyce artystycznej mógł reprezentować jakiś kraj, medal by miał murowany, no Leszek Blanik by mógł się od niego uczyć, od tych fikołków, które wyprawia w ostatnim czasie, bo z Rzecznika Praw Obywatelskich, który właśnie dbał o to, żeby prawa były przestrzegane, żeby prawa człowieka były przestrzegane, prawa obywatelskie były przestrzegane, stał się twarzą właśnie działania, które zarówno jest bezprawne, jak i działania, które powoduje, że polski żołnierz, polski obrońca granic naszych boi się podejmować czynności, dlatego że w tyle głowy ma to, że skończy tak jak ci, którzy bronili Polski przed nielegalnymi migrantami, którzy w sposób nielegalny przekraczali granice niezgodne z przepisami prawa. My tego tematu nie zostawimy, szanowni państwo. My będziemy, dla nas to jest racja stanu, żeby polski żołnierz mógł swobodnie funkcjonować, żeby nie czuł się zagrożony w podejmowaniu decyzji. Pan poseł Bogucki mówił o ustawie, która została przygotowana przez rządzących. My za nią głosowaliśmy, chociaż tak naprawdę, szanowni państwo, wszystko się opiera o stosowanie przepisów prawa, bo przepisy prawa w zakresie użycia broni są bardzo precyzyjne, ale jeżeli przychodzą ludzie pokroju Adama Bodnara i ta cała brygada bodnarowców, która robi wszystko, żeby polscy żołnierze nie czuli się bezpieczni, no to rządzący naprawdę wchodzą na wyżyny, można to powiedzieć, hipokryzji politycznej, tworząc przepisy prawa, które mają chronić żołnierzy przed prokuratorami Adama Bodnara. Na to, szanowni państwo, na takie działania ze strony prokuratorów z naszej strony nie ma zgody. Będziemy oczekiwali właśnie realnych działań, nie tweetów pana Tomczyka, pana wiceministra Kosiniaka-Kamysza, tylko po prostu realnych działań ze strony rządzących. I oczywiście my tak jak wspomniałem, w ramach zespołu Stop Patowładzy będziemy patrzyli na ręce rządzącym i nie dopuszczali do tego, żeby prokuratorzy polityczni pana Bodnara, czy też pan Kosiniak-Kamysz, Tomczyk i cała ta świta łamała prawa żołnierzy, a także doprowadzała do tego, że polski mundur będzie lżony. Jeżeli państwo macie pytania, to jesteśmy do dyspozycji.
Łukasz Perzyna, PNP24.pl. Ja chciałem wszystkim spytać o, bo pan poseł Bogucki mówił o ziarnie, złym ziarnie, które zostało zasiane, ale czy ono nie zostało zasiane również za rządów PiS-u w momencie, kiedy dwa helikoptery białoruskie kołowały nad Polską i nie zostały zestrzelone, co mogło stanowić zachętę do eskalacji wojny hybrydowej. Wiadomo, że kraje nawet mniejsze niż Polska, o mniejszym potencjale, nie mające silnych sojuszników, reagują nieco inaczej na taką sytuację. A druga kwestia, chodzi mi o tych bojówkarzy, bo nazywam ich po imieniu, którzy zaatakowali żołnierzy. Co w ogóle wiadomo o panom jako posłom, o ich powiązaniach z organizacjami przedstawiającymi się jako humanitarne i zwłaszcza chciałem spytać o to, czy na granicy białoruskiej działają organizacje niby to humanitarne i pomagające imigrantom, które wcześniej nie przyłożyły nawet ręki do pomocy rzeczywistym uchodźcom wojennym z Ukrainy, co by wskazywało na ich powiązania, tych organizacji powiązania z Mińskiem i z Kremlem po prostu. Czy jesteście w stanie, panowie posłowie, nazwy takich organizacji już teraz wymienić?
Znaczy, ja dziękuję, że pan używa tego sformułowania bojówkarze, bo ono jest adekwatne do tej sytuacji. Gdyby więcej dziennikarzy i więcej ośrodków medialnych chciało nazywać te rzeczy właśnie wprost po imieniu, tak jak pan to zrobił, myślę, że bylibyśmy w zdecydowanie lepszej sytuacji, w zupełnie innym punkcie, który byłby właściwy dla momentu, w którym jesteśmy i dla ochrony polskiej granicy i jakby oddania czci służbie polskich żołnierzy i funkcjonariuszy. Jacy to są bojówkarze? Myślę, że tutaj więcej powie pan poseł Śliwka, no ale na to pytanie powinni odpowiedzieć przede wszystkim rządzący. Oni dzisiaj mają wszystkie instrumenty w ręce, a więc wszystkie służby, mówię tu o ministrze spraw wewnętrznych, ministrze obrony narodowej, ministrze sprawiedliwości, żeby tego rodzaju, że tak powiem, propagandę obcą rozbrajać. Jeżeli tego nie ma, to znaczy, że nie ma odpowiedzialności za to, co się dzieje na granicy. Za chwilkę pan poseł Śliwka na pewno tę moją wypowiedź uzupełni. Natomiast co do pana pierwszego pytania, no to są dwa zupełnie inne wątki. Znaczy zestrzelenie czy rozkaz zestrzelenia dwóch śmigłowców białoruskich, oczywiście on był podejmowany, ja nie uczestniczyłem w tym procesie decyzyjnym, ale to sprawa niezwykle, no można powiedzieć, delikatna. On na pewno był bardzo mocno rozważany zarówno z punktu widzenia wojskowego, jak i politycznego i taka decyzja zapadła. Natomiast to ziarno, o którym mówiłem, czyli to ziarno nienawiści, bo tak powiedzmy, to ziarno obrzucania błotem polskich żołnierzy i funkcjonariuszy jest zupełnie inną kwestią. My od samego początku, i powtórzę to hasło, pod którym dzisiaj prawie wszyscy się podpisują, mówię prawie, bo patrząc na część lewicy dalej tego zrozumienia nie ma, murem za polskim mundurem, to myśmy wywieszali te transparenty. Ja pamiętam, jak w moim okręgu wtedy, kiedy wywieszaliśmy takie banery, one były czasami przecinane, były malowane przez ludzi, którzy no, ewidentnie nie rozumieli powagi sytuacji, więc nie mylmy dwóch spraw. Jednej bardzo poważnej, I z punktu widzenia wojskowego i politycznego, którą może każdy oceniać w taki sposób, jaki chce, chociaż zestrzelenie być może eskalowałoby te konflikty, być może byłoby odpowiedzią na taką bardzo prostą prowokację i dałoby instrument czy argumenty Białorusi czy Rosji do tego, żeby powiedzieć, no proszę bardzo, Polacy nie trzymają ciśnienia, Polacy chcą rozpoczęcia jakiegoś konfliktu tutaj na większą skalę na granicy. I to jest jedna kwestia. Myślę, że mimo wszystko postąpiliśmy wtedy dobrze, rozsądnie, rozważnie i racjonalnie, a z drugiej strony to wszystko, co działo się, czego państwu widać trzeba cały czas przypominać, nie mówię o panu, ale co do zasady, czyli te wszystkie bulwersujące wulgaryzmy, ten cały, przepraszam za sformułowanie, ściek, który wylał się na polskich żołnierzy i funkcjonariuszy ze strony i polityków, części dziennikarzy, ale także tak zwanych gwiazdek, celebrytów, którzy uważali, że wiedzą lepiej, jak chronić polską granicę i stawali po bardzo po ciemnej stronie mocy po prostu.
Racjonalnie.
Więc te dwie rzeczy są zupełnie odrębne. Natomiast Andrzeju, proszę odnośnie jeszcze tych organizacji.
Na bazie tego pana pytania ja szybko odszukałem wpis pana posła Sebastiana Łukaszewicza, który jest posłem Prawa i Sprawiedliwości z ziemi podlaskiej i on informował, że kilka osób na tym filmiku, w którym lżono polskich funkcjonariuszy, znieważono polskich funkcjonariuszy, oczekiwało wspólnie z innymi aktywistami, czy z OPH, czy z grupy Granica, właśnie na nielegalnych imigrantów na przystankach. No to nie są osoby anonimowe, one są znane zarówno policji, zarówno właśnie tym, którzy stacjonują przy granicy, więc tym bardziej się dziwimy, że te decyzje, te reakcje, no one były tak opóźnione w swoim działaniu. I jeszcze mam nadzieję, że właśnie ci politycy, tacy jak pan Szczerba, pan Joński, którzy tam z pizzą i z materacami biegali przy granicy, ale także inni, którzy w stacjach telewizyjnych mówili, wyzywali polskich żołnierzy, że są śmieciami, że oni dzisiaj naprawdę, ja nie oczekuję od nich przeprosin, bo to myślę, że nie stać ich na to, ale że jak spojrzą w lustro, to się przez chwilę zastanowią, że te słowa, które wypowiadają, jakby powodują to, że ci młodzi ludzie, którzy to słuchają, to zaczynają nie mieć hamulców w tym działaniu. Ktoś to rozpędził. Pan Frasyniuk, pani Ochojska, pani Kurdej-Szatan. To są właśnie te osoby.
Ale także pan Tusk, ale także pan Hołownia, bo przypomnijmy słowa, przepraszam Andrzeju, przypomnijmy chociażby słowa dzisiejszego marszałka, który mówił, że ludzie z patykami stoją 50 czy 100 osób, trzeba stawiać całe państwo na nogi.
Tak, prawda.
No pamiętamy te słowa, to nie jest tak, że one wymazały się z naszej pamięci, wymazały się z pamięci żołnierzy, funkcjonariuszy i ich rodzin. I dobrze, że dzisiaj zmienili zdanie, natomiast wracając do tego motywu ziarna, faktycznie to ziarno wtedy zostało zasiane i dzisiaj kiełkuje w sposobie w tego rodzaju obscenicznych scenach i tego rodzaju próbie ciągłego ataku na państwo polskie poprzez atak na polskich żołnierzy i funkcjonariuszy.
I zobaczy pan, panie redaktorze, że władza się zmieniła, ale nasze podejście jest cały czas takie same i co do tego nie mamy żadnych... Każde dobre działania, które będą podejmowane przez rząd, mające na celu wzmacniać bezpieczeństwo naszych granic, mające na celu Wzmacnianie bezpieczeństwa polskich rodzin my będziemy wspierali. I jeszcze jedno słowo komentarza na bazie tego pierwszego wątku, który pan powiedział. No, osobą, która tak najbardziej i chyba najgłośniej mówiła o tym, że trzeba zestrzelić te śmigłowce białoruskie, był Radosław Sikorski. Ostatnio słuchałem jego wypowiedź, gdzie rzeczywiście bardzo tonował te nastroje. Widać, że dana opinia zależy od punktu siedzenia. To dobrze, że Radosław Sikorski w tym zakresie zmienił zdanie, ale oczekiwałbym właśnie od polityków, niezależnie czy są w opozycji, czy w formacji rządzącej, że będą w tak ważnych kwestiach ważyli słowa i w tym momencie zarówno Ministerstwo Obrony Narodowej, Dowództwo Operacyjne Sił Zbrojnych, które odpowiada w tym zakresie zgodnie z artykułem 11b ustawy o obronie ojczyzny, w tym zakresie podjęło w mojej ocenie bardzo rozważną, mądrą decyzję i myślę, że z perspektywy już kilku miesięcy od tego wydarzenia chyba wszyscy, jest konsensus w opinii publicznej, że właśnie w taki sposób trzeba działać na te działania eskalujące ze strony zarówno Federacji Rosyjskiej, jak i Białorusi. Odpowiadać w momencie, kiedy trzeba zdecydowanie odpowiedzieć, ale nie dawać się wypuszczać, tak jak niektórzy by chcieli.
Prokuratura wznawia śledztwa w sprawie największych afer w CBA z ataku Kamińskiego i Wąsika. Jak panowie oceniają te kroki ze strony prokuratury?
Szanowni Państwo, no po tej totalnej klapie, takiej można powiedzieć koncertowej kompromitacji, jeżeli chodzi o prokuraturę, mówię tutaj o prokuraturze Bodnara, Korneluka, bo przecież nie mówimy o tych wszystkich prokuratorach, którzy na co dzień normalnie, zgodnie z prawem pracują, ale tych, którzy kierowali wniosek, tych, którzy dopuszczali się tego łamania prawa i w istocie już dzisiaj wiemy bezprawnego pozbawienia wolności pana ministra Romanowskiego. No ci ludzie dalej będą wykonywać te zlecenia. No, dzisiaj ukazał się, jak dobrze pamiętam, w Onecie taki artykuł, w którym Donalda Tuska nazwano kierownikiem, czy ludzie z jego koalicji nazywają go kierownikiem. Kierownik zdecydował, że należy przyspieszyć, to znaczy ci wszyscy spod szyldu ośmiu gwiazdek są niezadowoleni, bo pałają żądzą zemsty, rozliczeń, a te rozliczenia nie idą, bo nie za bardzo jest co rozliczać tak naprawdę, jeżeli spojrzymy de facto w dokumentację, jeżeli spojrzymy w twarde materiały, no ale skoro kierownik miał powiedzieć, że trzeba przyspieszać, no to przyspieszają. Z jednej strony, żeby przykryć to wszystko, co się dzieje, te kolejne potknięcia, a właściwie wywrotki, bo przecież program nie jest zrealizowany, podwyżki kolejne. Dzisiaj podwyżki, słyszymy o 20 czy ponad 20% podwyżkach wody. Koalicja podwyżek działa. 100 konkretów realizowanych nie jest. Głosowanie w sprawie aborcji i dzięki Bogu przegrane. Tutaj jeszcze raz dziękujemy wszystkim tym, którzy zagłosowali przeciwko tej szkodliwej ustawie, chociaż on schował głowę jak struś w piasek, bo nie zagłosował przeciwko.
Romanowi Giertychowi również, że nie głosował.
Więc jak nie idzie, no to trzeba rzucać jakieś igrzyska, trzeba rozpoczynać nowe igrzyska, więc ja nie mam żadnych wątpliwości, że ta koalicja podwyżek, koalicja oszustów, patowładza będzie koncentrowała się tylko i wyłącznie po kolejnych porażkach, po kolejnych kompromitacjach na tym, żeby rzucać państwu i opinii publicznej Kolejne quasi-afery do rozliczenia. No, nic mnie tutaj w tym zakresie absolutnie nie dziwi, a gdyby to była prokuratura niezależna, to tego spektaklu, jak to określił sam Donald Tusk, gangsterskiego, tylko że oni ten gangsterski spektakl kręcą, po prostu by nie było, bo można było normalnie do wszystkich spraw podejść, tylko normalne podejście skutkowałoby tym, że ten cały balon rzekomych afer szybko by stracił powietrze.
Pani redaktor, ja tylko jedno zdanie uzupełniające do tego, co pan poseł Bogucki powiedział. To pokazuje, jakim niezależnym prokuratorem jest, niezależnym od nacisków politycznych Adam Bodnar. Oczywiście żartuję, ponieważ no, jeżeli prokurator generalny na konferencji prasowej w momencie, kiedy doszło do największej kompromitacji po 1989 roku, jeżeli chodzi o wymiar sprawiedliwości, ponieważ przypomnę, został zatrzymany poseł Rzeczpospolitej, pomimo tego, że ma immunitet
Międzynarodowy.
tak, jak najbardziej, międzynarodowy i doszło do sytuacji bezprecedensowej po 1989 roku, to pan Adam Bodnar zamiast wyjść na konferencji prasowej i skarcić pana prokuratora krajowego, pseudoprokuratora krajowego Korneluka za to, że jego działania były działaniami bezprawnymi, zdymisjonować go i podać się sam do dymisji, wychodzi i mówi, no to igrzysk więcej. Reaktor tego to wytrzyma, cytując za klasykiem serialowym, i wrzuca kolejne informacje, gdzie będą podejmowane działania polityczne przez prokuraturę Bodnara. Znaczy już nikt nie ma wątpliwości co do tego, że prokuratorzy, którzy zostali właśnie teraz, czy przejęli w sposób nielegalny prokuraturę krajową, ci bodnarowcy, jak oni są nazywani przez opinię publiczną, no nie zatrzymają się przed niczym, ale trzeba sobie jasno powiedzieć, no, każda władza kiedyś się kończy i oni za działania nielegalne poniosą odpowiedzialność.
Kamiński i Wąsik mogą się spodziewać wniosków o uchylenie immunitetu teraz w Parlamencie Europejskim.
Ja jeszcze... Panie redaktor, no, przy patowładzy możemy spodziewać się wszystkiego. Nawet ludzie nieskazitelni, święci dzisiaj mogą być przez ten patorząd i patowładzę próbowani być ścigani. No, takie mamy realia. Jeżeli zobaczymy, jak działa dzisiaj ta w cudzysłowie niezależna prokuratura pod kierownictwem kogoś, kto uzurpuje sobie stanowisko prokuratora krajowego, to wszyscy, nie tylko politycy, mówię to do również naszych obywateli, do Polek i Polaków, każdy może być dzisiaj oskarżony o to, że popełnił jakieś przestępstwo tylko dlatego, że jest przeciwnikiem, tylko nie członkowie Platformy czy dzisiejszego obozu władzy.
Tylko nie członkowie Platformy Obywatelskiej. Doktryna Neumanna działa.
I niezwykle ciekawy wątek tego wczorajszego wpisu Donalda Tuska, który broni prokuratury i mówi, że tutaj wszystko było okej. Pełnomocnik nie miał racji, my nie mieliśmy racji, profesor z UJ-u nie miał racji, sekretarz generalny Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy nie miał racji, sąd nie miał racji, tylko Donald Tusk ma rację, bo oni uważają, że wola Donalda Tuska jest w Polsce prawem, również prawem międzynarodowym. Tak nie jest. I dzisiaj Donald Tusk chroni te osoby jako kierownik Posługując się tym sformułowaniem z artykułu Onetu, dlatego że część z tych osób, szczególnie tych, którzy może nie są na pierwszej linii tego frontu zemsty, czyli na przykład prokuratorów, którzy stawiali czy próbowali postawić zarzuty, przeprowadzali czynności, ma świadomość, że mogą już odpowiadać karnie. I gdyby dzisiaj Donald Tusk ich porzucił, być może te osoby porzucone pod groźbą, czy mając na uwadze, że mogą kiedyś za to odpowiedzieć karnie, powiedziałyby, kto jest tym faktycznym kierownikiem i kto nakazał przyspieszyć tą sprawę. A przypomnę, że zgodnie znowu nie z naszymi rewelacjami, tylko informacjami z Radia Z, wiadomym jest, że już miesiąc wcześniej Rada Europy wskazywała, że należy uchylić immunitet. Dlaczego tego nie zrobili? No, odpowiedź jest prosta. Z jednej strony trzeba przyspieszyć, bo zadowolić ośmiogwiazdkowców, a z drugiej strony trzeba przyspieszyć, dlatego że skierowanie tego materiału dowodowego na Zgromadzenie Parlamentarne Rady Europy mogłoby się okazać taką samą klapą, jak się okazało w przypadku orzeczenia sądu. Tego się boją, boją się prawdy.
A panowie by się domagali dymisji, tak? Czy to w prokuraturze, czy w Ministerstwie Sprawiedliwości?
Znaczy, pani redaktor, każda przyzwoita osoba, która by doprowadziła do tego blamażu, powinna, jeżeli by uczciwie podeszła do swoich podejmowanych decyzji, powinna się podać do dymisji. Co do tego nie mam żadnych wątpliwości, choć nie spodziewam się tego, że Adam Bodnar czy pan Korneluk, który nielegalnie pełni funkcję prokuratora krajowego, bo trzeba sobie wyraźnie powiedzieć, stanowisko prokuratorem krajowym zgodnie z przepisami prawa jest Dariusz Barski. Nawet sądy już w tym zakresie się wypowiadają, gdzie kwestionują wpierw osobę pana Bilewicza, który przez jakiś czas był pełniącym obowiązki. Są orzeczenia sądu w tym zakresie. Jest pytanie do Sądu Najwyższego, będzie orzeczenie Sądu Najwyższego w tym zakresie we wrześniu. I to powoduje, pani redaktor, bo o tym się nie mówi w przestrzeni publicznej, ale myślę, że warto o tym powiedzieć. Wszelkie działania procesowe podjęte przez prokuratorów, pana Korneluka czy pana Bilewicza, są działaniami nielegalnymi, bezprawnymi i to niesie olbrzymie konsekwencje dla wszystkich, nie dla polityków, tylko dla zwykłych obywateli. Powiem pani dlaczego, bo jest artykuł 17 Kodeksu Postępowania Karnego, który mówi o właściwym umocowaniu prokuratora. Czyli ten prokurator, który podpisuje akt oskarżenia względem gwałcicieli, złodziei, przestępców, jeżeli był powołany, delegowany przez pana Bilewicza czy przez pana Korneluka, jest niewłaściwie umocowany. Co to powoduje? To powoduje to, że ci przestępcy będą chodzili po ulicy, a nie będą siedzieli za kratkami. No chyba że Adam Bodnar tego chce.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.